Był też Bolo, tak?
Nie było, znaczy tak, potem no.
No Bolo się nie odzywa, zakopany w trumnie, co?
Nie, bo ja przecież, ale ja po prawej stronie, głupki.
Ej, ja nic już nie rozumiem, no.
Ja od komunikacji
Dobra.
Skip!
Skip,
przyszedłem.
Skip!
skip, skip.
Skip, ale róbcie te questy, bo ja już nie mam questów, co wam tyle zajmuje?
Skip, skipujemy, no. Skipujemy.
No czemu dajesz na Milki, no? Dobra.
Uważajcie na Milki, uważajcie na Milki.
To moje podejrzenie.
Uważajcie na Lolo, bo on jest dziwny.
<laughs> Nie mogę z nimi, nie mogę. Dobra, widzowie, widzowie, widzowie. Jestem ciekaw, jestem ciekaw, kto to może być, proszę. Trzeba o, wynaleźć, trzeba wynaleźć. Nie ma tosta, tost tu nie żyje. Idziemy do komunikacji, na dół, na dół, na dół. Pan policjant, porządku, dzisiaj będziemy odcinek tak długi. Niesamowite, moi drodzy, jaki długi odcinek dzisiaj dostaniecie od pana Pawła. Dokładnie, mega długi odcinek. Dobra, ee, lower end... Ej, co to? A tu jest tost, bo on tu zginął. Dobra. Dobra, idziemy do góry. Eee, nie, Milki. Milki zostawmy. Milki, Milki, Milki. Może Dave? Nie no, Dave jest czysty. Nie, Dave jest czysty, Dave jest czysty, że on czy... wszystkie taski zrobiłem, no. Milki? No wiedziałem! Dave, idź tam, Dave! Dobra, Dave, Dave, jest! <laughs> Nie mogę! Milki geniusz. <laughs> Dobra, Dave porozmawia. Hmm. Dave!
Słuchaj, Emilia,
Zaufajcie mi ten jeden, jedyny raz,
O, mówią, mówią,
Emilia,
chłopaki.
mówią.
możesz, możesz próbować mnie przegadać, ale ty już teraz wiesz, że tobie się to nie uda. Słuchajcie, ja już wam mówię, już biegnę z odpowiedzią, jakby ta sytuacja wyglądała naprawdę. Stoję sobie z Pawłem, komendantem, i praktycznie całą gierkę razem, bacznie, krok w krok, mundur w mundur chodziliśmy razem i jeden raz spuściłem kolegę z oka, ponieważ poszedłem do security na kamerki, wychodzę sobie z tych kamerek, Emilia tak mnie tak obserwuje, tak
Tak.
Tak, pan policjant został zabity!
pomiędzy właśnie tamtego skrzyżowania, tak patrzy, czy ja pójdę do tej góry, czy nie pójdę, bo na kill cooldownie siedzi, idę do góry, a tam ciało.
Nie, to jest nieprawda. To jest totalnie nieprawda.
I Emilia, i słuchajcie,
To jest nieprawda. Ja szłam z góry i widziałam po prostu, jak ty odchodzisz e, od ciała swojego najlepszego przyjaciela.
co ty gadasz, nawet przecież ci Lolo czy Bolo może powiedzieć, że kamery były odpalone, ja na kamerach byłem.
Ja bym, ja bym na Dave'a zagłosował.
A to
Kobieto.
No widzicie, Dave'o.
nieprawda, ja nie wiem.
Ja głosuję na Dave'a.
Ale nie, Bolo, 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 serio, nie, nie,
Ja wiem, że był Dave. Chłopaki,
A wiesz co?
No
patrzcie, patrzcie, słuchajcie,
wiecie, jak
ja Milki nie umiem przebić.
zanim oddacie głos, nie trolujcie, bo patrzcie, ona już zagłosowała, dla niej to jest na rękę, jak mnie wyrzucicie. Ona już zagłosowała, nawet was nie wysłuchała, ona jest impostorem.
Chłopaki, trzy razy pod rząd była taka sytuacja, że mi nie
Ja widziałem, jak zabija.
Proszę no!
zaufaliście i
Bolo Lolo,
Ale
przegraliście.
zróbcie
Więc
patrzcie, ja widziałem, jak
coś!
przemyślcie teraz.
zabija, ja widziałem, jak zabija, a mimo tego jeszcze głosu nawet nie oddałem, bo chcę was wysłuchać. Ona jest impostorem, to jest podstawowa psychologia, panowie.
Please, Bolo Lolo, niech oni go wyrzucą, błagam!
A, Bolo, co
Porucznik Palion będzie
Kurde,
robimy?
zadowolony!
No nie dajcie się wrobić, kobieta was koło palca owinie, no taka prawda, ja nie jestem
no mi się wydaje.
Trzeci raz, jak mi nie uwierzycie i
impostorem.
Please, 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 please,
przegramy, to będzie mega
Słuchajcie, Paweł,
please, please.
przykre.
Paweł w poprzedniej gierce mnie klirował, a teraz nagle nie żyje, żebym nie miał już sojusznika. Widzicie, co ona robi? I wy w to wierzycie?
Ale właśnie to jest to tobie też na rękę, nie?
A,
Nie jest mi to w ogóle
też na rękę.
Ja nie mogę, ale
na rękę, bo teraz jestem
Żeby ją wrobić.
klauny no!
podejrzany.
Ja w poprzedniej rundzie oskarż...
A ty od początku obserwowałeś mnie.
W poprzedniej rundzie oskarżałem Milki i ty chciałeś po prostu może ją wrobić i właśnie to ty zrobiłeś taką akcję.
Nie chciałem już, co ty w ogóle gadasz, jak
Nie
To jest, ja
ona zabiła na moich
mogę!
tutaj dziękuję, Lolo.
oczach?
Dziękuję, że jako jedyny tutaj z mężczyzn stajesz po mojej
Dobra.
Ale nie,
Proszę!
stronie.
ja, ja myślę, że, że faktycznie Dave tutaj coś kręci i...
Ja myślę, że Dave, bo,
Nie
Co?
bo Milki cały
No to
klikajcie, proszę.
czas oskarżana.
jesteście tak, no to macie remis i lecimy dalej.
Tak, ja też tak myślę.
No co za...
Jesteście głupi po prostu, panowie, i wam to powiem wprost.
Nie mogę! Nie mogę!
Współczuję wam, ja daję od razu guzik i wywalmy Milki. Wywalcie Milki i wygramy!
Co ty zrobiłeś, Lolo?
Oj, chłopaki.
Jakie to... Ja nie, ja nie wierzę. Z Mistrzostwo Świata co oni robią? Ja już mam wszystkie taski zrobione. O! Dobra, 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 dobra.
Koniec, koniec! Wywalcie Milki, bo przegramy grę!
Ej, czemu, czemu on tak
Daj mi taska zrobić.
Wywalcie Milki, bo przegramy grę!
robi?
No przysięgam, jestem idealnym policjantem dzisiaj.
Bolo, Bolo, to jest fake, to jest fake, to jest Dave.
Dobra, Lolo.
No Lolo, ty jesteś jakiś...
Głosujemy na, na Dave'a teraz.
No i dobrze, że tak, Dave.
Tak, tak, to jest Dave, to jest Dave. Przecież on tak fejkuje.
Dobra, współczuję, patrzcie, daję na siebie i wam współczuję, wa- że was kobieta koło palca
No,
Ale wy
omamiła, współczuję wam.
dobra, dobra.
jesteście głupi!
Dobra,
Jesteście tak głupi, ja nie wierzę w was. Nie?
Ty wy jesteście, ja naprawdę...
Gracie dalej, gracie, oni grają dalej.
Nie mogę, naprawdę, nie wierzę.
Czekajcie, bo...
Jakie geniusze! <laughs> Jak to zobaczyć, jak to się skończy.
Albo nie.
Widzowie, ja muszę... Patrz Milki, patrz, zobacz co Milki robi, ona już się poddaje. No nie no, ona w sumie zabije jednego, jest koniec. Patrz. Patrz, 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 patrz. Bola w ogóle nie ma. Ten to w ogóle w ósmym niebie. Ja nie mogę, ale geniusze. Wy, wy jesteście jak tak nieogarnięci.